Witam w dzisiejszym filmie. Jesteśmy w gołębniku gołębi młodych. Dostali dziś do wody mm, T K, T K K K plus na trichomoniady, żółty guzek i tam takie tam. Zdrowie jest. Tutaj dostali minerały. Są tutaj minerały, jak widać. Karma bez kukurydzy, ponieważ no, za mocna karma była i młody spał na dachu. Myślałem, że się stracił, ale wrócił po prostu. Spał na dachu gdzieś. No, jest dwadzieścia siedem sztuk. Trz-, jednak będą cztery jeszcze przeniesione. No, jest zimno niestety, jak widać jeszcze. Niektóre siedzą takie troszkę choćby słabsze, ale to jest ponieważ jest zimno, deszczowo. Tutaj z gniazdówki już trenują jeszcze gołębie. No i tak to wygląda. Miało być troszkę więcej gołębi, czterdzieści tyle jest, ile jest siodełek, ale <clears throat> nie boją się, bo wchodzę te cały czas. Tutaj się szkrubie. Tak siedzi troszkę, o, jak widać, ale to jest naturalna rzecz. Na, na mnie jest jak zimno, to tak samo. Nie, bo tak, no, inaczej człowiek się zachowuje, jak jest zimno. Tutaj siedzi. Pokażę zaraz, który tutaj nocował. Tutaj, o. Nocował na dachu. Bardzo tak jest, że siedzą nawet po dwa gołębie na jednym siodełku, no ale tak to już jest. Dobra. Tutaj są piórka, leżą. Bardzo szybko rzucają nawet teraz, zauważyłem. Ale to chyba dobrze. Kał jest w miarę dobry. Jeszcze ani razu nie sprzątałem, tylko na razie wymieniłem. To był taki kartony, no i tyle. Są cicho, nawet mogę się poruszać. O, widać, że gołębie są spokojne. Dobra, pozdrawiam.